Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, późną nocą, ale jestem. Jestem i nagrywam. Głos już trochę mi wraca. Katar jeszcze nie odpuszcza, ale jesteśmy i nagrywamy. Całe szczęście, że nie ma gorączki, więc wszystko jest ok. Miejmy nadzieję, że w weekend człowiek się wykoruje. Trzeba wirusa zalać odpowiednio, może będzie dobrze. Słuchajcie, moi drodzy, temat z dzisiaj, taki temat ogólnie z 4 liter. Nie wziął się znikąd, albo i wziął się znikąd. Klient przyszedł, żeśmy rozmawiali, podyskutowali, pogadali. I ogólnie na tym dyskutowaniu to się zakończyło. Ze względu na to, że klient chciał gotowca, a ja takiego czegoś nie mam. I tak właśnie się zastanawiam, od czego tutaj zacząć, moi drodzy, w ten odcinek, ten dzisiejszy film. I chyba zacznę od tego, że w przyszłym roku już będzie czwórka z przodu. Niestety. PESEL-u człowiek nie oszuka. Czas leci nieubłaganie. Więc ja pamiętam jeszcze te czasy, gdy temperatura zimą spadała do 20 paru stopni. Były takie zimy. Wtedy było pięknie, bo tego śniegu było, nie to co teraz. I podejrzewam, że za 10 lat nasze dzieci to śniegu mogą, no, powiedzmy, nie zobaczyć. Może tyle, że zobaczą, bo zobaczą. Ale przez dziesięciolecie nie zobaczą tyle śniegu, co ja widziałem w rok. O, tak sobie powiedzmy. Tak to jest, jak się mieszka daleko od szosy. Więc odpalanie ciągnika zimą, gdzieś tam w garażu, no oczywiście wtedy jeszcze takich garaży ogrzewanych, ocieplanych, czy powiedzmy chociaż szczelnych, z grubego muru nie było jak teraz, czy z styropianu powiedzmy jakieś ocieplenie, czy to te płyty styropianowe, teraz które są modne, blacha z styropianem, żeby to miało ręce i nogi. Jak na dworzu było minus 20, to i w garażu było minus 20, więc ja pamiętam te czasy, gdy C4011 na tym rozruszniku jeszcze R7, który ojciec całe życie reanimował, bo było szkoda paru groszy, żeby kupić nowy.
No tak to jest, jak się ma węża w kieszeni. No niestety. Żeby kupić rozrusznik R11, to całe życie tego R7 reanimował, jak tylko mógł. A to szczotki, a to tulejki, a to to, a to go rozbierał. Przy okazji wkurwiał się niemiłosiernie na niego. R7 rozrusznik, powiem jak z doświadczenia i z tego, co tu to się wyrabiało i później nawet już u teścia przeszedł z też R7 na szybkoobrotowy. To było niebo a ziemia. W tamtych czasach można było kupić R11, no ale żeby odpalić 40, która jeszcze w miarę paliła, no nie było tak, to może było powiedzmy odpalić i ją zgasić i odpalić drugi raz, ona już jak pierwszy raz musiała złapać po prostu. Przy dużych mrozach, o, przy dużych, bo tam jak było tak 0, minus 5, to tam nie było problemu jeszcze z odpaleniem jej, przy minus 20 już się robiły problemy. No fakt faktem 30 lat temu, no to było jak było, ponad 30, tak, 30 lat temu. Więc było jak było, moi drodzy. Więc żeby odpalić to 40 zimą, to trzeba było wody w parniku. To jeszcze parniki były. Dzisiejsza młodzież to już nie będzie wiedziała, co to jest parnik i do czego służy. Więc w parniku się nastawiało na noc wodę, żeby się nad ranem, powiedzmy tam czwarta, piąta, gdzieś się jechało, powiedzmy ciągnikiem. No piąta przeważnie, czwarta, piąta. Przeważnie to się wstawało o tej porze, żeby traktor odpalić, ze względu na to, jak się jechało na spęd. W tamtych czasach to jeszcze były gospodarstwa, które miały i krowy, i świnie. I się jeździło na spędy ze świńmi. Albo jak zawiało, to raz w tygodniu na zakupy, ale to bardziej w dzień, ale rano na spęd, bo to przeważnie spędy były od godziny tam 6 do 8, więc się jeździło z samego rana, żeby też w tej kolejce w 40 w orzeszku nie stać godzinami. Więc to były takie czasy. No i trzeba było to odpalić, więc tak jak mówię, nastawiało się w parniku wody, nalewało się te 60 litrów i co? Wodę się brało we wiaderko, lejek i przelewało przez traktor. Raz, drugi, trzeci, aż w końcu ten silnik zaczął łapać jakąś tam temperaturę. No ale niestety przy minus 20 to i czasami było tak, że ta woda zanim się doniosło, to już połowę temperatury straciła. Dwa, jak się zaczęło lać, no to jeszcze czasami potrafiła chwycić. Mimo tego, że była żaluzja, żaluzja do tej pory chyba jest sprawna w tym ciągniku. I to jeszcze oryginalna. Więc Były problemy. Wielu z Was na pewno zna metodę odpalania traktora na kopciucha. Czyli kawał kija, szmata z olejem albo z czymś, podpalanie na kopciucha i poszedł. No, później już były coś takiego, jak były samostarty. Później ktoś wpadł na genialny pomysł i to podobno jest nawet lepsze, że na plaku lepiej odpala niż na samostarcie, więc są różne opinie. Jak za dużo się da tego samostartu, to ja sobie strzeli. Plaka to samo, więc opinie ogólnie, moi drodzy, są różne i różniste, ale były metody takie, a nie inne, żeby ten traktor, powiedzmy, przy mrozie jakimś tam uruchomić, odpalić. Z racji postępu i zerżnięcia z innych traktorów, bo C330, moi drodzy, miało świecę żarową, tak jak mówiłem w odcinku o głowicy od 30. MF255 miał świecę płomieniową. I teraz, moi drodzy, na rynku pojawiło się wiele kombinacji, wiele zestawów, wiele różnego typu przeróbek, jak w Ursusie C360 zamontować świecę płomieniową. No tak, da się, da się. Więc można zamontować płomieniówkę, można zamontować świecę żarową. I teraz tak, mamy tutaj kolektor ssący od 60, od siątki i mamy świecę żarową. Najprostszą, najtańszą metodą montażu, może nie tyle montażu, co udoskonalenia, jest w tym miejscu wycięcie otworów, tulei, dorobienie tulei takiej wysokiej, moi drodzy. Nie w tym miejscu, przepraszam. On musi leżeć, bo tu będzie Wam przeszkadzało o maskę. Od dołu niebo kolektor. Dobrze kombinuję. Muszę pomyśleć. Może i dobrze. Więc świeca płomieniowa, świeca żarowa, przepraszam, żarowa musi być Zamontowana w 60 pionowo. Montujemy dwie świece, jedna jest za mało, wciapek ma dwie, więc do 60 też montujemy dwie, pomiędzy pierwszym a drugim garem i pomiędzy trzecim a czwartym. Montujemy dwie takie świece żarowe, moi drodzy. Podpinamy masę. Najlepiej, żeby masa była bezpośrednio też do kolektora, bo tu przychodzą uszczelki, więc tylko przez śruby, a przez śruby to też może być takie połączenie słabe, więc masę można dać bezpośrednio do kolektora. I tu dajemy prąd. Łączymy dwie świece za pomocą przewodu, najlepiej grubego przewodu. O! To jest przewód 10 mm w kwadrat. Od 450 do 750 V. Więc to już jest przewód, moi drodzy, gruby. Łączymy te świece i trzeba podłączyć sobie przewód za pomocą jakiegoś przycisku, włącznika do plusa, żeby można było nacisnąć na przycisk, na przykład za pomocą takiego przycisku od rozrusznika. Przecinamy przewód, ten, który miałem przed chwilą. Podpinamy na dwie wsówki. Po wciśnięciu dogrzewa nam świecę i odpalamy na gorących świecach żarowych. Oczywiście grzanie świec, moi drodzy, to jest ten temat taki, że można grzać długo, można grzać krótko. Ktoś napisał pod komentarzem do 30, że około 30 sekund trzeba grzać. Powiem Wam tak, grzejemy świecę tyle, ile potrzeba w zależności od stanu silnika. Więc ja tutaj mam swoje zdanie, możecie się z nim zgodzić lub nie. Ja przeważnie tam raczka sobie policzę do 20. Fakt faktem, że raczek nie widzi, raczej stoi tam powiedzmy 8 stopni ma, chyba najmniej było do tej pory, gdzie w tym magazynku sobie, w którym stoi, to miał 8 stopni, więc przy 8 stopniach raczek sobie pyk pyk odpala i sobie daje radę. Fakt faktem inne temperatury przy mrozach, więc też pewnie dłużej by sobie grzało. Ja nigdy tego nie sprawdzałem, tylko tak jak mówię, policzyłem sobie do 20, pyk, odpaliłem raczka, jadę dalej. Więc takie grzanie za pomocą przycisku jest już systemem Za pomocą świecy jest wystarczające, powiedzmy, albo pomagające, o, w ten sposób. Dlaczego tutaj trzeba to przedłużyć? Ponieważ świeca przez swoją tutaj długość, no po prostu inaczej nie wejdzie, nie da się tego. Zobaczcie, o, widzicie? Świeca już jeszcze nic, a już jest taka jak kolektor, widzicie? Widzicie. I moi drodzy, jeszcze lepszym rozwiązaniem jest metoda kopciucha. Ale żeby tutaj ten kopciuch zadziałał samoczynnie, a nie latanie z kijem i ze szmatą na kiju, żeby kopciucha odpalić, posłuży nam świeca płomieniowa od MF-a. Każdy może zrobić to sam. Taki zestaw. Ja wam wszystko opowiem, wszystko wam powiem i myślę, że nie będzie z tym problemu. Kwestia jest taka, że świeca płomieniowa, która działa i wytrzymuje, kosztuje około 20 zł. Można kupić za 12-13, można kupić za 30. Takie za 20 też są dobre i też wytrzymują i też działają. Ja już jestem na zimę przygotowany, na sklepie już świece leżą, bo świece latem nikt nie wymienia, przeważnie jesień, zima. A na wiosnę jakoś to będzie. Więc co należy pierwsze zrobić, żeby zamontować jakąś świecę? To moi drodzy, świecę montujemy w tym miejscu. Też pionowo. Poziomo oczywiście nie ma miejsca, więc pionowo. Nie montujemy jej tutaj, na pierwszym cylindrze. Dlaczego? Ktoś powiedział kiedyś ze starych mechaników jeszcze w POMach, że jak świeca jest, to ma zaciągać ciepłe powietrze, a nie ogień na tłoki. No ja się z tym nigdy nie spierałem, ja nie jestem inżynierem, znawcą i tutaj z panami, no z panem mechanikiem, bo powiem szczerze, chłop ma jeszcze wiedzę, prawie 70 lat, a jeszcze pracuje w zawodzie i to śmiało pracuje, więc od razu wam mówię tak. W tym miejscu Musimy nawiercić otwór około 20 mm. Tak, żeby można było włożyć świecę do środka. I tutaj nie mam w tej chwili, wiem, że kiedyś na półce leżały jakimś przypadkiem nakrętki półcalowe. Jedna druga cala nakrętka. I trzeba ją tutaj w kolektor obspawać. Do kupienia w zestawach, które są do kupienia, w granicy tam powiedzmy 130, 140, 150 zł, jest taka tulejka dorobiona. Ta tulejka jest z gwintem i też tylko tyle, że jest zatoczona pod to, żeby tutaj włożyć i ją obspawać. Więc fakt faktem i tak trzeba obspawać, i tak trzeba obspawać, bo zestaw z kolektorem kosztuje ponad 200 zł. Więc jak się komuś nie chce spawać, no to wymieni kolektor. Jeżeli ktoś ma pojęcie, spawarkę migomat, więc wystarczy kupić nakrętkę półcalową, przyspawać nakrętkę. To nie potrzeba jakichś cudów, bo to wystarczy delikatnie to też młotkiem po prostu puknąć, żeby to spłaszczyć i tą nakrętkę przyspawać i zamontować świecę. Świecę wkręcamy do oporu. I teraz tak, jak działa świeca, moi drodzy? Tu jest spiralka, grzałka w środku i ona się nagrzewa. Gdy osiągnie odpowiednią temperaturę nagrzania, otwiera się zaworek, który jest w środku i podaje paliwo. Więc teraz oczywiście prąd, zaraz sobie omówimy, skąd wziąć, jak to nagrzać, ale skąd wziąć paliwo. Więc już jak zamontujemy sobie tutaj tą świecę, to musimy podłączyć zasilanie paliwem. Zasilanie paliwem bierzemy z tego miejsca, moi drodzy, wykręcając tą śrubkę zasilającą, pompę wtryskową, a dokładnie filtry paliwa, które to zasila, bo stąd dmucha na filtry paliwowe i z filtrów rurka dopiero idzie na pompę. Ale to już mniejsza o większość, moi drodzy. W tym miejscu wyrzucamy tą śrubkę, a musimy sobie wziąć śrubkę od zbiornika paliwa od 60. Wkręcamy ją tutaj szybciutko.
Coś gdzieś jest z gwintem. Dlatego ja jej nie mogę załapać. O. I musimy kupić zaworek, bo to jest zaworek, moi drodzy. Widać kuleczkę? Widać. Jest to zaworek zwrotny od MFA 255. Też właśnie od filtrów, od filtra paliwowego i to właśnie zaworek zwrotny, który podaje nam paliwo na świecę. Tu mamy gwint metryczny 10 razy 1,5, więc w tej śrubie, która ma tutaj gwint 8 razy 1, 25 chyba, dobrze, 8 razy 1, przepraszam, a my 25, nieważne, ale 8 mm. Musimy to przewiercić wiertłem 8,5 i nagwintować na 10 razy 1,5. Wkręcamy tutaj tą złączkę i teraz tak, pompka zasilająca, ciśnienie nam otworzy, więc paliwo nam poda. Dlaczego zaworek zwrotny? Bo gdyby nam zaworek w świecy tutaj puścił, świeca jest powiedzmy, że najwyższym miejscem i tam może w razie puszczenia zaciągać nam paliwo i może nam się układ zapowietrzać, moi drodzy. I żeby to po prostu podczas jazdy wyeliminować, w tą złączkę należy wkręcić właśnie ten zaworek zwrotny. Zaworek zwrotny, następnie przewód od MF-a. Moi drodzy, mamy tutaj przewodzik od MF-a, od świecy płomieniowej, więc on tutaj ładnie pasuje. O. Tu jeszcze oczywiście gumka musi przyjść. Gumeczka. Chociaż tak teraz to sobie wkręciłem, moi drodzy, to ładnie to się na stożku zaciska, więc tej gumki tam niekoniecznie potrzeba zakładać. Więc mamy tutaj już świecę zamontowaną. Dopływ paliwa jest podczas rozruchu, więc pompka wcześniej wytworzyła ciśnienie, jakieś ciśnienie tam powiedzmy delikatne tego paliwa jest w tym układzie przez ten zaworek zwrotny. I musimy podłączyć dalej zasilanie do świecy płomieniowej. Zasilanie, moi drodzy, bardzo prosta sprawa. Oczywiście znowu można zastosować taki sobie przycisk i podłączyć go pod to. Prądowy, nawet bezpośrednio z akusa, albo prądowy przez stacyjkę. Dalej podłączamy sobie drugim do świecy, wciskamy, świeca żarowa się nagrzewa, świeca płomieniowa się nagrzewa, otwiera zaworek, paliwo się zaczyna palić i uruchamiamy silnik. Moi drodzy, przed montażem i założeniem tutaj przewodu ssącego, gumowego, sprawdźcie sobie, ile czasu potrzebuje świeca płomieniowa, żeby się nagrzała, żebyście mieli mniej więcej odzwierciedlenie, ile czasu musicie ten guzik trzymać, żeby doszło do zapłonu paliwa. I teraz tak, taki przycisk, porządny przycisk, to jest Sinera, jak dobrze pamiętam, ale w każdym bądź razie to są polskie, albo Simena, jakoś tak. 24V, 25 A, czyli mocny przycisk. Kosztuje około 35 zł. Taki włącznik, moi drodzy, kosztuje 35 zł. Kiedyś, pamiętam czasy, kosztował 10. Teraz import kosztuje około 20, a polski kosztuje 35 zł. Więc ja zamiast tego włącznika w 60, zamiast dwóch włączników, bo jeden musiałby być od rozruchu, a drugi od grzania, polecam zakup stacyjki od MF-a 255. Stacyjka działa w ten sposób, że na raz przykręcamy. O, na raz przykręciliśmy. Zapalają nam się wszystkie kontrolki. Teraz dwa jest takie jest niewyczuwalne. To trzeba po prostu wprawę dojść i sobie pokręcić. Ona stawia opór. Widzicie? Ona wraca znowu do jedynki. Więc ta dwójka, o, gdzieś jest takim kolejny, powiedzmy 15 stopni. Grzeje nam świecę płomieniową i na 3 dochodzi do zapłonu, do odpalenia ciągnika. Stacyjka kosztuje 43 zł, bardzo fajna sprawa. Też polska stacyjka. I teraz gdzieś patrzyłem. 1, 2, 3, 4.
Tak, 1, 2, 3, 4, widzicie? Tu dochodzi prądowy, to jest tak zwane 0. Jeżeli dobrze pamiętam, 1 kontrolki, 2 grzanie, 3 odpalanie. W ten sposób. I teraz, moi drodzy, jaki to jest koszt? Żeby tutaj tego odcinka nie przedłużać, i tak miało być krótko, wyszło jak zawsze. Świeca z nakrętką około 22 zł. Przewód około 20, czyli mamy 40. Złączka i zaworek 10 zł, mamy 50. Stacyjka 43 zł. Mamy 90 zł. A zestawy na Allegro kosztują po 140, 160 widziałem. I teraz musicie sobie odpowiedzieć, że taki zestaw, który nawet jest najtańszy na Allegro, kosztuje 110-120 zł, moi drodzy. To jest coś ustawione na zarobek. Więc jeżeli ktoś tam to sprzedaje, to on nie patrzy, żeby to był polski przycisk, tylko żeby był jak najtańszy, żeby na tym zarobić. Świeca. Są firmy, widziałem, które mają iskrę i chwała im za to, ale są firmy, które mają no name i też są ustawione na zarobek. Więc sami musicie sobie odpowiedzieć, co chcecie zamontować i jaki przycisk. I jaki świecę. I samemu można to zrobić. Na pewno w komentarzach wiele osób się odezwie, że ma tak zrobione. I chwała wam za to. Jakieś to przeróbki. Ale może i pomoc. Po co ten silnik i akumulatory testować, męczyć? Nie wiem. Każdy robi, jak uważa. Myślę, że wam w tym odcinku podpowiedziałem, jak to zrobić, co kupić i na co zwrócić uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam was, do następnego. Trzymajcie się, cześć.